Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zajmiemy się analizą tematu, który potencjalnie jest wyjaśniony we wszelkie możliwe sposoby. Każdy rozumie, dlaczego się tak dzieje, skąd to się bierze, jak to funkcjonuje, ale każdy się dziwi i powoduje to uśmiech na twarzy. To są te nasze wspaniałe samotne mamy na Tinderze, które poszukują sobie mężczyzny, który spełnia jakieś kryteria wyglądu, generalnie postrzegania przez pryzmat tego, czym jest mężczyzna w społeczeństwie, o zaradności, o wzroście, o wielkości tego i owego, czy to portfela, czy innych rzeczy. I perspektyw tego, na co ta pani zasługuje i co ona powinna dostać. Bo to jest przenikanie się dwóch strategii reprodukcyjnych. I to jest właśnie mankament mieszanej strategii seksualnej. Panie nie rozumieją tego, jak to funkcjonuje, one czują. Mieszana strategia seksualna została zaobserwowana przede wszystkim u szympansów. Chodzi o to, że tak, to będzie ten tekst. Alfa szmaci, a beta płaci. Duży szympans, który mieć dużo banan, duży, duży banan mieć i tak dalej. On rozsiewa swoje geny. I pani szympans przyjmuje te geny od tego silnego samca w celu wychowania potomstwa. To jest normalna strategia seksualna wśród zwierząt. Ludzie są też zwierzętami. To, że mamy świadomość, to niczego nie zmienia. Nadal kierujemy się instynktami, emocjami, uczuciami i bodźcami. I jakoś na nie reagujemy. Gdybyśmy tak nie robili, wszyscy bylibyśmy socjopatami. W każdym razie, po przyjęciu genów od duży szympans, pani szympans potrzebuje kogoś, kto podtrzyma te asety, te, te geny, te dobra i tak dalej. Bo to, że kobieta po rozwodzie dostała od męża wspaniały dom i samochód, to nie oznacza, że ona będzie w stanie go utrzymać. Ktoś musi się znaleźć, który podtrzyma te asety. Potomstwo jest również asetem. To jest po prostu dobro. To jest przekazany jakiś materiał genetyczny i to jest inwestycja. I to się nazywa fachowo inwestycją rodzicielską. Żeby podtrzymać tą inwestycję rodzicielską i mieć czas na funkcjonowanie jej, potrzebuje słabego samca. I w tym momencie wkracza mały, chudy szympans, który krąży wokół tej samicy, nazywamy to fachowo beta-orbiterem. Ja sam nie lubię określenia beta i alfa, bo w społeczeństwie one tak za bardzo nie funkcjonują. To jest taki enigmatyczny system, każdy może mieć takie i, i cechy i inne, oczywiście, no ale mówimy tutaj o przyrodzie i mówimy tutaj o konkretnym kontekście. Więc beta samiec wkracza, otacza opieką i tak dalej i liczy, że może tam zamoczy swojego banana. Może zamoczy, może nie. Wśród ludzi też to funkcjonuje tak. Stąd się biorą właśnie samotne matki. Stąd się biorą jednorazowe wpadki i przygody. Bo, bo on był szarmancki. On miał to coś. On był fajny. No i wpadłem. O, on był strasznym toksykiem. On mnie zostawił od razu, skasował mój numer i tak dalej. Robert, weź się zajmij mną i moim dzieckiem. Co? Bądź taki dobry, kochany. Ty jesteś taki fajny. Ja bym chciał, żebyś ty był moim facetem. Nie jesteś jej pierwszym wyborem. Zrozum to. W końcu to zrozum i zaakceptuj, że to nie jest główna inwestycja. Ona pozyskała to, co chciała, z innego miejsca, od innego mężczyzny, a teraz ty będziesz tym, który będzie płacić i wspierać. Nie ma w tym nic złego.
Nie ma w tym absolutnie nic złego, to jest normalna strategia seksualna. Ona funkcjonuje i tego nie można oceniać przez pryzmat dobre czy złe. Kobiety tak myślą, kobiety tak się zachowują, kobiety tak oceniają i tak analizują. I beta samce, po raz kolejny, nie lubię tego słowa w stosunku do ludzi, ale na betach jest skonstruowane społeczeństwo, bo gdyby nie, to by to wszystko upadło. Bo zobaczcie, czysto hipotetycznie, wycofajmy wszystkie świadczenia alimentacyjne, wycofajmy dodatki socjalne, wycofajmy pięćset plus. Ja wam gwarantuję, że te wszystkie matki z dziećmi wylądują na ulicach od razu. Kapitan państwo, czyli największy beta samiec w społeczeństwie, utrzymywany z naszych podatków, wspiera tą strategię mieszaną seksualną, wspiera te kobiety, wspiera te dzieci. To nie jest nasz biznes, to nie jest twój biznes, to nie są twoje podatki, tobie na tym zupełnie nie zależy. Ale kapitan państwa w tym momencie właśnie roztacza opiekę nad nimi. Problem natomiast pojawia się w momencie, kiedy kobieta, która podjęła się mieszanej strategii seksualnej, próbuje powrócić do swojej pierwotnej strategii seksualnej pozyskania genów od samca alfa. I w tym momencie ewaluacja na podstawie teorii gier i macierzy zysków, strat i wypłat coś tu zawodzi. Jest tu pewien problem, ponieważ kobieta wybrała już swoją strategię seksualną, pozyskała potomstwo od samca alfa i chce sobie znaleźć drugiego samca alfa, który roztoczy opiekę nad nią i będzie się zajmować nią i jej asetami. Ale to tak nie działa. To tak nie funkcjonuje. Samiec alfa nie ma ochoty tego robić. Samiec alfa po prostu zaliczy cię jeszcze raz, <laughs> zrobisz sobie kolejne dziecko z kolejnym i zostaniesz sama. I kapitan państwo znowu będzie finansować to wszystko i wspierać. Drogie dziewczyny, weźcie mi wytłumaczcie, jak to jest, że wy walczycie z biologią, która funkcjonuje od zawsze i stabilna selekcja seksualna, stabilna strategia seksualna E S B, tak to się nazywa, próbujecie to zmieniać. To tak nie funkcjonuje w przyrodzie. To jest właśnie największy mankament tego. Jak już raz przegrałaś na macierzy wypłat w tym momencie w teorii gier, to ty drugi raz na tym rynku wtórnym się nie znajdziesz z, z samcem alfa. On cię tylko i wyłącznie wykorzysta i zostawi, no. Drogie panie, u was to tak nie funkcjonuje. My was nie postrzegamy przez ten pryzmat. Ty nie dostaniesz samca alfa znowu. Ty dostaniesz betę, który będzie cię utrzymywać, którego ty nie będziesz szanować, którego ty będziesz olewać, który nie będzie ci dorastać do pięt i będziesz szukać sobie kolejnego faceta, z którym możesz pójść do łóżka, bo on będzie bardziej odpowiedni w twoim pryzmacie postrzegania. Ale ty już przegrałaś to swoje życie. Ty już przegrałaś tą grę. Bo żaden samiec alfa nie będzie tobą zainteresowany. Tyle. Szukaj sobie bety. <laughs> Będziesz miała przynajmniej stabilne życie. I tak patrz przez taki pryzmat. Tak właśnie oceniaj. Takie są zasady gry. Ty ją przegrałaś. Możesz mi nie wierzyć w to, co ja mówię. Możesz otworzyć sobie byle jakie czasopismo dla kobiet i powiedzieć sobie, że zdrada jest spoko i że ojciec dla twojego dziecka jest tam gdzieś czeka, on jest przystojnym Hiszpanem, metr osiemdziesiąt, ma miliony na koncie, jeździ Ferrari i będziesz zabierać na wycieczki do Dubaju. Jasne, możesz w to wierzyć, nikt ci nie zabrania. Masz taką perspektywę i taką możliwość. Może rzeczywiście jest taki, może masz jakieś szanse. Aczkolwiek mężczyzna mówi ci ze swojej męskiej perspektywy, co jest dla niego atrakcyjne, co nie jest dla niego atrakcyjne, więc możesz też posłuchać tego, co my mówimy. Bo dla nas po prostu Kobieta z dzieckiem nie jest atrakcyjna pod względem inwestycji rodzicielskiej. To jest strategia beta, nie alfa. Więc licz się z tym, kogo dostaniesz. Licz się z ewentualnościami. Możesz mnie słuchać, nie musisz. Ale my, mężczyźni, również mamy strategię seksualną mieszaną. Polega ona na tym, że odchodzimy od swoich partnerek, zostawiamy je i spoglądamy w stronę młodszych kobiet, atrakcyjniejszych, biologicznie uwarunkowanych do tego, żeby mieć potomstwo. To jest podświadome. I nie mówię, że to jest ani złe, ani dobre. Wy macie swoją strategię mieszaną, która nie jest penalizowana. My mamy swoją strategię mieszaną, która jest penalizowana. Dlaczego? Ponieważ społeczeństwo nie może sobie pozwolić na to, żeby był taki alfa, który szmaci osiemdziesiąt procent ze swoich kobiet, które chce, a osiemdziesiąt procent kobiet według zasady Pareto wybiera tylko dwadzieścia procent mężczyzn. I w tym momencie strategia mieszana seksualna u mężczyzn jest penalizowana przez ostracyzm społeczny. Nazywa się takiego mężczyznę alimenciarzem, kurwiarzem nawet, fuckboyem i tak dalej. Państwo jako kapitan beta również penalizuje takich mężczyzn, nakładając na nich obowiązek alimentacyjny i penalizując taką postawę. Nasza strategia mieszana nie jest ograniczana przez perspektywy biologiczne, tylko i wyłącznie przez perspektywy socjoekonomiczne. Wasza strategia mieszana nie jest. Wy, kobiety, macie bonus jeszcze od społeczeństwa w postaci betasów, którzy was utrzymują. No i obowiązek składania się na te świadczenia alimentacyjne całego społeczeństwa, również kobiet. W podsumowaniu, mężczyźni i kobiety mają mieszane strategie seksualne, są one różne. Jedne są penalizowane, drugie nie, drugie są faworyzowane. Z tym, że kobiece środowiska okłamują kobiety i sprzecznie z biologią podają im informację, że to nie jest koniec świata. Nie jest. Oczywiście. Ale czy biologicznie i psychicznie twój nowy partner będzie dla ciebie ciekawy, interesujący? Bo w badaniach w Stanach Zjednoczonych na ogromnej próbie okazuje się, że nie. Że patchworkowe rodziny nie mają szans przetrwania w siedemdziesięciu pięciu albo nawet osiemdziesięciu procentach. To nie funkcjonuje. I to nie jest wina mężczyzn.